Hej, witajcie! W tym odcinku nagrywamy serię ze Sports Heads i w tym odcinku pokażę wam football. Więc zaczynamy grę. Wybierz gracza, wybiorę sobie tego, jest tu Peli. I zaczynamy. Wayne Rooney. Z Rooneyem pierwszy. Będziemy szli na nietypową taktykę. Dlatego, bo nie będziemy mu dużo strzelać, ale będziemy bronić od niego dużo. Wybraniać. Taka na obronę. O, ale się zwiększyła brama. Mogę też zrobić, zrobimy podział. Zrobimy taki, że... O, nie włączyłem. O, sorry. Nie włączyłem. No, trochę za mocno włączyłem. I zrobimy serię że będzie... No kurde, nie umiem się wysłowić. No. No kurde, wysłowić się nie umiem. W tym odcinku nagramy połowę całej gry i w następnym odcinku kolejną połowę. No, zrobimy taki podział. No. Tak, pamiętajcie, filmiki co 2 dni. Nigdy nie zapomnę. A wjeżdżamy z buta mu. I mogę też zrobić odcinek, że wytłumaczam wszystkie te ulepszenia, co tu migają. Na przykład ta piłka duża, albo ta strzałka w dół. Root Galsness. Więc mu musimy strzelić 7, wtedy wygramy. Jeśli pierwszy strzelimy. Dobrze, pierwszy gol jest nasz. No, drugi też. Czy damy radę 3? 3, B, 3-0? Damy radę. Ja w to wierzę. Daliśmy. Dobra. Dobijamy 5-0.
Dobra. Nie dobiliśmy. Nie dobiliśmy. 5-0. <clears throat> I wbiłem se ładnie, naprawdę. Nie ma lepszego gracza niż ten, który wbija sobie do własnej bramki piłkę. Dobra. Piłka sama doleci i będzie gol. 4-2. Jeszcze 3 gole. 5-2. I wygraliśmy 7-2. Teraz z Cristiano Rule Over. No, chyba tak. Chyba tak się. Go można łatwo lobnąć, bo on nie stoi. No patrzcie na to. On będzie sobie tak stał. Chyba że podejdziemy do... O, jesteśmy teraz wszechpotężni. I by się wbiło do naszej, nie? I teraz wbije się? Nie wbije się. Dobra, jeden punkt mam. Będę bronił. Oj. I strzelimy mu. <laughs> Widzieliście to? Nie no, nie będę przeklinał. <laughs> Ładnie, 3-0. Dobrze nam idzie. No i patrzcie, on stoi, co on robi? No poczekamy sobie na niego. Ale żeśmy to bili. <laughs> Co to było teraz? Wbiłem se. Naprawdę 0 sekund pozostało i teraz Zizu top. Musimy mu 7. Tak po kolei będzie normalnie. Gdzie seria ze Sports Heads, więc wiecie, no.
Będą inne filmiki z CDA. Jak się skończy seria Sports Heads, to nie wiem, co nakręcę. Być może, ale to być może nakręcę jeszcze inną grę z CDA. Może nam się uda nakręcić. Mam nadzieję, że się uda. Znaczy no, nie wiem, czy znajdę jakąś taką super. Pewnie będzie. Tak do nagrania. No, głowo. No ta głowa fruwa. Fruwa, jak to powiedziałem. Dobrze, 4-2. Wbije się. Nie wbiło się. I <laughs> ładnie. Dzięki temu topowi, temu Zizu Top, wygramy. Bo nam pomaga. No widzicie, jak nam pomaga ładnie. I teraz sobie wbije. No. Ja? Naprawdę? A, wykopię mu, patrzcie, co on robi. <laughs> I gol będzie. O, jeszcze bardziej się wbił. Dobrze, wygrałem. Wygraliśmy. Teraz Michael Latini. Latini. Latiny, Latini. Tutaj mamy minutę. I on ma super jump. A, teraz on ma freeza. Ja nie wiem, co to znaczy freeze, ale wiem, że go zamroziło. Normalnie się nie popisał.
Dobra, zostawimy mu trochę honoru i wbijemy, nie wbijemy tego szóstego. Dobra, wbijemy tego. <laughs> To przypadkowo. Ale dobrze, no. Dobrze, 6-0. I to ostatni na tym odcinku. I se sam wbił. Te boty mi bardziej pomagają niż utrudniają. Już no, ostatni to czyli będę ja grał ze sobą. Co wbił na mnie? I będzie bardzo źle. Bo on pewnie jest bardzo mocny, ostatni. Nie, dobra. Wygrałem z nim. Jest 7-2, więc do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy, no, dalej. O, tu jest nawet Maradona. Więc do zobaczenia. Załapkujcie, zasubskrybujcie i dzięki za oglądanie.